No i przyjechaliśmy z Grześkiem do Orońska. <laughs> Tak tu jest. Furka wygląda, tak? Chodź Grzesiek, idziemy tam w moje ulubione miejsce. Na ten staw.
Radlerki są.
No i git. W ogóle testowaliśmy, jak jechaliśmy tutaj do Orońska, aktywny tempomat. Weź Grzesiek na mnie trochę. No. Siema wszystkim. Testowaliśmy aktywny tempomat. Nauczyłem się, czyli jak się ustawi za jakimś samochodem, to on dokładnie utrzymuje prędkość tego samochodu przed nami. Jak ten ktoś hamuje, to i my hamujemy. I w ogóle, no mówię, na wszelki wypadek trzymałem ręce tak delikatnie, ale spokojnie jechał i tak samo jak linie były, to kierownicą, dzień dobry, to kierownicą, jak dojeżdżałeś do linii, to delikatnie kontrował.
Dzień dobry.
I oczywiście alarm, że musisz trzymać rękę na kierownicy i tak dalej, ale super działa, mówię, Symbioz pierwsza klasa. <laughs> Dzięki wielkie. <coughs> To są te mutanty. W którymś nagraniu o nich mówiłem. Chyba w drugim. I cieplutko. Dzisiaj fajnie jest. No Grzesiek, co ci przypominają w sumie te mutanty?
Nie pamiętam. Nie pamiętam. Pamiętasz? Bo ja nie pamiętam.
Mówię, to takie prosiaki.
Okej.
Przerośnięte prosiaki.
Albo psy.
No, albo psy, albo niechlubne dziecko prosięcia z psem.
Z psem, tak.
<laughs> O, i dochodzimy. Moje ulubione miejsce. Nie wszyscy wiedzą o tym stawie, bo nie każdemu chce się tutaj dochodzić. Mega. Nawet kaczuszka pływa. A tutaj jest ławeczka. Można sobie spocząć. W ogóle ładnie tu jest. Wieża płacząca. Jezu, tyle lat tutaj przyjeżdżam.
Grzesiek i ja.
Hej.
Mój najlepszy kumpel. Czekaj. Stąd przyszliśmy. A tu jesteśmy. Zaraz czekam. No w to już chyba będzie 3 minuty. Także wyjazd do Orońska. Na razie, pa.